Serdecznie dzisiaj chciałem pokazać wam kolejną funkcję, jaką są. Powiem wam jeszcze tak na marginesie, że to od nas zależy, jak my widzimy tę wiadomość, bo jak nie wysyłamy, to nie widzimy, bo ktoś tylko widzi tę wiadomość SMS czy mailową, jak wysyłamy do tej osoby, jeżeli mamy adres internetowy. Teraz przechodzimy do rzeczy. Mianowicie, jeżeli mamy na naszym telefonie naszą, że tak powiem, muzyczkę, tutaj mamy te nasze, patrzcie, te nasze do ściągnięcia utwory, które tutaj są, patrzcie, patrzcie. Możemy sobie ściągać utwory, które chcemy. Tutaj, patrzcie, tutaj mamy ściąganie utworów, możemy sobie posłuchać. Bez praw autorskich. Bez praw autorskich możemy ściągać utwory, które, patrzcie, możemy sobie posłuchać i ściągnąć, którą lubimy muzyczkę. Patrzcie. Ja to sobie podgłoszę. I zobaczcie, możemy dowolny utwór podciągamy na YouTube. Jeżeli chcemy tutaj ściągnąć utwór, to już tam ściąga utwór, który słuchamy obecnie, bo możemy używać jako już mamy ściągnięty utwór, teraz otwiera, to później. Ten utwór, który słuchamy, można używać do naszych filmów. Później wam pokażę, jak to działa. Teraz następny ściągamy.
Tak, na studiu YouTube to jest bez praw autorskich takie coś. Ściągnęliśmy, możemy otworzyć teraz, jak chcemy. Dziękuję, tak wygląda muzyka na YouTube do filmów. Dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Napiszcie muzyka, a ja przytulam serduszko.